Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Pet Simulator 99 i dzisiaj będziemy robili coś naprawdę, naprawdę potężnego, ponieważ udało mi się zebrać bardzo dużo Titanic prezentów. Generalnie dzięki wam teraz wyświetlają się niki osób, które wpłaciły, no może wpłaciły to wiecie, takie dziwne słowo, ale po prostu jakby zdonatowały, było to na live'ie, zbieraliśmy prezenty i dziękuję każdemu, kto wrzucił jakiś prezencik od siebie. To były widzowie small prezenty, to były czasem Titaniki, różnie, naprawdę różnie, no ale udało mi się dzięki temu sporo tych Titaników zebrać, widzowie. Pokażę wam też dzisiaj, gdzie jest elf i zobaczymy, co jest w kalendarzu adwentowym. Czy opłaca się robić czwarty dzień? Za chwilkę się przekonamy, ponieważ przez całą noc farmiłem i zdobyłem, wiecie, rozwaliłem te 8 domków z piernika i zdobyłem tutaj czwarty poziom, widzowie, więc zostawcie koniecznie łapkę w górę, zostawcie, widzowie, no oczywiście suba z dzwonem i lecimy z tym odcinkiem. Od razu mówię, że jeżeli chodzi o mój klan, to mamy jedno miejsce wolne, ale wpisowego trzeba wpłacić 2 miliony. Czyli wchodzicie do klanu, jak was zaproszę, napiszecie swój nick w komentarzach albo czy w tikecie na Discordzie, że po prostu macie te 2 miliony gemów, chcecie wpłacić i chcecie z nami tryhardować. Wtedy was oczywiście, jak tutaj wpłacicie od razu, dołączając was widzowie, no po prostu gracie z nami, tak? Zapraszam was, kiedy macie po prostu te 2 miliony. Duży, wiem, że duży próg, duże, duże wpisowe, ale to widzowie dlatego, że lecimy wyżej po topkę. Patrzcie, mamy aktualnie, jeżeli chodzi o diamenty, mamy 33 miejsce, naprawdę potężnie. Potężnie, jak na cały świat widzowie, to jesteśmy mega wysoko. Mamy trzeci poziom, będę chciał ulepszyć też, widzowie, uwaga, będę chciał na czwarty poziom nam ulepszyć klan, żeby było więcej bonusów, dlatego potrzebujemy mnóstwa gemów. I teraz tak, kto nie będzie miał 3 milionów, 3 milionów do piątku, no najprawdopodobniej zostanie wyrzucony niestety, ponieważ potrzebujemy aktywnych ludzi. Patrzcie, Shadowek 10,5 miliona, ja 8,4, 5,5 Mateusz, tutaj Kubazi, Adrian, no da się widzowie, da się, już tyle gra istnieje, że naprawdę da się te miliony wpłacać, co jakiś tydzień chociaż. A tu bardzo dużo dałem czasu wam na to, żebyście po prostu ogarnęli to, co nie? Jeżeli ktoś będzie miał tak koło 3 albo widzę, że się stara, to nie wyleci, wiadomo. Generalnie mamy też klan, mamy też kanał dla klanowiczów. Na Discordzie, w ticketach w kategorii YouTube możecie się zgłaszać po tą rangę, jak jeszcze nie macie, bo ten, kto jest ze mną, no to może mieć, no ma dostęp do klanu, ma też super wyróżniającą rangę na serwerze, wiadomo, więc zapraszamy i tak. I mam nadzieję, że każdy będzie wpłacał, bo o to chodzi. Wszyscy wpłacamy, wszyscy robimy jakby po to, żeby po prostu było nam mega, mega tutaj lepiej z klanem. Dobra, 700 tysięcy widzowie wpłacam w tym odcinku, mamy 113 milionów. Czy gdzieś wskoczymy? Raczej nie, bo musimy mieć 114,8. Dobra, ale 113 mamy, będziemy pewnie ulepszali klan. Widzowie, w ogóle, jeżeli chodzi o ten adwentowy kalendarz, zobaczmy, co tutaj mamy. Uwaga, co? Okej. Okej, ja się spodziewałem jakiegoś Titanic prezentu, bo to naprawdę była trudna misja. Ziomki zrobiły misję, w której trzeba rozwalić 8 domków z piernika, co nie jest proste, bo te domki z piernika... O, Monte wpłacił elegancko, widzicie? Bo to nie jest jakby prosta misja, bo ja na całą noc zostawiłem komputer, żeby wiecie, po prostu rozwaliło przez tą noc te prezenty, więc naprawdę moim zdaniem w ogóle się nie postarali. Czym są jakieś medium Christmas prezenty, jak tu dostaliśmy drugiego dnia 12 small, czyli w sumie już 2,5 takiego medium. No naprawdę słabo, to już lepszy był ten buff, bo przynajmniej to jest jakiś wygląd, cokolwiek innego niż prezenty i to takie słabe, więc jestem niezadowolony. Czwarty dzień, widzowie, taka trudna misja i coś takiego. Ja nie wiem, co było na waszych twarzach, jak to otwieraliście, ale na moim jest totalne, nie wiem, rozczarowanie po prostu. Widzowie, przez całą noc, prócz waszego oczywiście, prócz waszych donate'ów, jeżeli chodzi o prezenty, sam też się wziąłem za robienie tych prezentów i patrzcie, będziemy mieli aż tyle. Dosłownie, ja w tym momencie przerabiam na Titanic prezenty. Zobaczcie, wiecie, ile z tego by było pieniędzy? No to nawet sobie nie wyobrażacie. 15 Titanic Christmas prezentów, widzowie, ale to nie wszystko, bo otworzymy dzisiaj jeszcze 19 large gift bagów, do tego, widzowie, 61 gift bagów i do tego jeszcze 3 kluczyki, może nam poleci druga tutaj, drugi huge'ik, moja druga Chichi, tak zwana, wiecie, mój biały piesek. Także widzowie, zobaczymy, jak nam pójdzie. 15 Titanic prezentów to jest naprawdę dużo. Nie wiem, czy enchanty na to wpływają, ale lepiej mieć, co nie? Wolę już mieć, niż jak nie mieć. Prosta sprawa. Huge Huntera, widzowie, no i co? Wydaje mi się, że w tym momencie to sobie lecimy. Gdzie jest jakiś Lucky Egg? Jeszcze mam? Mam Lucky Egg czwórkę, ale wiecie co? Przerobię na lepszą. Na Enchanted Forest lecimy i pokażę wam, gdzie jest w ogóle elf, bo to też jest bardzo ważne, tylko czekajcie. Gdzie mamy tutaj? Tu były gdzieś enchanty. O, tu są enchanty. Potrzebuję enchantów, bo widzowie, no tutaj potrzebuję lepszych Lucky Eggów. Dobra, mamy to. I w tym momencie, widzowie, w ogóle ranga też mi już w miarę idzie, troszkę grałem, także w końcu coś się za to biorę. Jeżeli chodzi, widzowie, o tutaj enchanty, to bierzemy nowy Lucky Egg piątkę. Same piątki i Huge Hunter, widzowie. No ja myślę, że tu powinno coś polecieć. Lucky Potion szóstka, widzowie, mamy 150% więcej. Nie wiem, czy to działa. Naprawdę nie wiem, czy to działa na prezenty i czy w ogóle działa nawet na ekskluzywne jajka tutaj. No ale nawet jeśli nie, to ja sądzę, że i tak warto, widzowie, uwaga, warto nawet kupić sobie ekskluzywne jajka. Ale wiecie co? Kupimy 3 jajca. To będzie największy openingowy odcinek w historii tego w sobie kanału, jeżeli chodzi o Pet Simulator 99. Bo naprawdę, widzowie, za to to ja bym dostał no około, powiedzmy, te 10 milionów gemów, czy coś takiego, nawet więcej, także naprawdę grubo, otwieramy. Będę miał też dużo punktów do klanu, mam już 2,5 tysiąca, a teraz mega nam dużo nabije. Pamiętajcie, że otwieracie prezenty, gdy otwieracie prezenty, to nabijacie punkty i mamy jakąś szansę na jakąkolwiek nagrodę. 100k punktów najmniej, żeby być na rankingu i widzowie, no walczyć. Musimy naprawdę nadrabiać, jeżeli nawet nie to, to chociaż gemy. Także widzowie, wpłacamy cały czas i zapraszam do klanu kogoś, bo mamy jedno miejsce. Także pewnie się zwolni jeszcze kilka, bo widzę, że ludzie tutaj no, są nieaktywni, więc widzowie, skoro są nieaktywni, to pewnie coś się zwolni, ale wolałbym nie, wolałbym, żeby byli aktywni, żeby tutaj wpłacali, bo później przepadają gemy, no tak to działa, chyba że ktoś wróci do klanu, no to dalej tam będą.
Będą w sensie ile wpłacone, no ale wiecie, tak to wygląda. Dobra, lecę doładować troszkę robuxów, widzowie. Otworzymy te jaja. Dobra, widzowie, jak jesteście gotowi, to koniecznie zostawcie tą łapkę w górę, bo to będzie naprawdę najgrubszy odcinek w historii moich tutaj openingów, widzowie. Bierzemy 3 jajca, tak jak obiecałem, dodatkowo jeszcze fruit eggi i widzowie, może nam padnie taki huge hippomelon. Byłoby bardzo fajnie, ale sądzę, że nie padnie, wiecie, tak już po prostu coś czuję. No ale w każdym razie, nawet jeżeli nie padnie, to i tak mamy naprawdę potężnie. Patrzcie, mamy jeszcze Event Cool Egga do otworzenia, więc widzowie, naprawdę potężny opening. Ja myślę, że ten opening powinniśmy zrobić na świątecznej mapie, żeby wiecie, te prezenty, te Titanic prezenty nam wyleciały i nawet sądzę, że najlepiej byłoby pójść, czekajcie, wyrzućmy każdego peta, żeby po prostu zobaczyć, co dostaniemy i słuchajcie, mamy cart right into Preston, może stojąc przy Prestonie dostaniemy coś fajnego, no nie wiem, widzowie, aczkolwiek otwieramy Titanic prezent, widzowie. Jo, Open 8 w ogóle można zrobić, co jest? Dobra, widzowie, jako że dzisiaj mamy dużo do otworzenia, to otworzymy nawet, widzowie, uwaga, po 8, 8, lecimy 8, patrzcie, ile prezentów. Okej, i z tych prezentów dostałem, no takie średnie rzeczy bym powiedział, bo póki co to nie wygląda potężnie. Wiecie, co można dostać z Titanic prezentów? Między innymi można też dostać nową deskę, nową taką deskę Mikołaja, która by była mega fajna. Niestety nie dostałem, co jest bardzo przykre, no bo widzicie, no totalnie tutaj nic nie oddało. No wiadomo, mam tam jakieś candy cane, jakieś kakao, coś takiego, ale widzowie, no to nie, to nie oddało w ogóle, naprawdę średnio. Dobra, wiecie co, idę chyba na spawna, bo tu naprawdę, no Preston mnie skamuje, widzowie, jak stoję obok jego gierki, no to mnie totalnie skamuje, także ja wolę stąd, widzowie, uciec. Lecimy na spawna, klasycznie, klasycznie na spawnie, może nawet tutaj i otwieramy kolejne prezenciki, widzowie. Może zrobimy po jednym, uwaga, dobra, 850 punktów za jeden taki prezent, także naprawdę grubo. Tu jakieś banany, oczywiście gemy, no gemy to mnie nie interesują, do tego jeszcze mamy peciszka, kolejny peciszek i w sumie to by było na tyle. Także widzowie, już mam 9000 punktów w klanie, widzicie, jak to się otwiera? Normalnie, dobra, 3, widzowie, lecimy 3. Jak to będzie wyglądało? No, dawaj, dawaj coś fajnego, no ten opening naprawdę nie zaczyna się dobrze, widzowie. Oczywiście mamy dużo jakichś nowych książek, petów, ale te pety to nie wiem, nikt ich pewnie nie kupuje. Te pety są, widzowie, totalnie useless. Nawet ludzie, jak otwierają po jednym Titanic prezencie, to dostają huge'a, tego narwala nowego, a ja nawet tutaj nie mogę dostać. Nie, no to jest naprawdę żenada totalna. Dobra, widzowie, ostatnie otworzone i co z tego? Mamy kolejny speed jakiś, Candy Cane Unicorn, tutaj mamy Tap Power piątkę, no dobra, fajna książka, ale to i tak nie robi jakiegoś szału. No powiem wam, że naprawdę, no mam tyle lucka i tak dalej i nic z tego nie dostałem. No naprawdę mega, mega przykro, widzowie. Dobra, otwieramy wszystkie prezenty. Jak wszystko, to wszystko i do tego jeszcze ten prezencik i do tego jeszcze te medium. Dobra, będę miał dużo rzeczy, więc przynajmniej tyle. No niestety, co to jest? Festive Cardinal. Co jest w ogóle? Damage Potion piątka w jakimś mniejszym gifcie, a na Titanicu takie rzeczy słabe. Nie, no naprawdę, widzowie, jestem zawiedziony. Ale dobra, Large Gift Bagi, widzowie. Lecimy, zobaczymy, co nam tam wpadnie. Nie wiem, czy w ogóle cokolwiek zauważę, ale dobra, lecimy, lecimy. Totalny, widzowie, opening. Dobra, mamy to. Może nam tutaj pokaże, jeszcze zdążę zobaczyć. Rainbow Fruit, Tutaj jakieś, wiecie, potki, jakieś potężne księgi, no naprawdę, naprawdę jest grubo. O, Lucky Potka piątka, no to się na pewno przyda, wiadomo, zawsze się przyda. I widzowie, lecimy jeszcze po gift bagi. Gift bagi no nie są jakieś mega potężne, tutaj raczej nie dostaniemy potężnych rzeczy. Przejrzymy eku po prostu, co tutaj mamy, bo tak naprawdę sam nie wiem, co tutaj możemy dostać. Uwaga, lecimy, lecimy, lecimy. Oczywiście fajnie, jeżeli chodzi o Titanic prezenty, ale żadnego super, wiecie, prezenciku nie dostałem, także no to akurat jest mega słabe. Jakieś książki, widzowie, komety, wszystko po prostu dostanę z tego, więc to jest, wiecie, taki opening po prostu, żebym sobie tam otworzył. Mamy potki, mamy do tego też enchanty jakieś tam mniejsze, prawda? Tak, na pewno mamy mniejsze. I teraz tak, widzowie, może źle, że nie mam tutaj ekwipunku, może muszę pokazać moje huge i wtedy coś wpadnie. Tu patrzcie, nawet była książka piątka, może wtedy mi wpadnie, bo tak naprawdę bez huge coś mi nie idzie, naprawdę. Mamy też te klucze, dobra, to zróbmy, widzowie, jeszcze kilka kluczy, patrzcie, będzie jeszcze potężniejszy opening, 6 tutaj kluczy. No i ja wiem, że na tym openingu tracę bardzo dużo, ale chciałem taki zrobić duży opening na YouTube'a, więc widzowie, nawet jeżeli dostanę kupę, no to nieważne, po prostu chciałem to zrobić. Lecimy z jajem, widzowie, co dostaniemy z jaja? Nawet nie klikam, wiecie, na luziku. Zobaczymy, co z tego fruit egga. No niestety krowa i to jest pierwszy ekskluzyw w tym jajku. Ja, widzowie, jak otwieram ekskluzyw jajca, to chyba nigdy nie miałem farta. Serio, nigdy. Znaczy dobra, no zdarzyło się, ale nigdy nie miałem takiego farta, żeby od tak z pierwszego jajka poleciało mi coś potężnego. Patrzcie, tu mamy Cool Cata. Dobra, panie Cool Cat, w ogóle ten odcinek nie jest cool, także co mogę powiedzieć. Lecimy dalej. Kolejny fruit egg. Widzowie, no aktualnie naprawdę jestem zawiedziony. Naprawdę najgorszy odcinek w życiu. Nie, no widzowie, ja nie mogę, dobra, idę płakać. Naprawdę, to jest najgorszy mój odcinek w życiu. Nic nie dostałem, żadnego huge'a, żadnej nawet deski Świętego Mikołaja z Titanic prezentu. Nawet huge'a z Titanic prezentu nie dostałem. Ale mamy ticketów dużo, widzowie, no z tego co widzę. I teraz tak, jeżeli chodzi o skrzynkę, co dostaniemy ze skrzynki? Giant Coin Jar. O, mamy bardzo fajny tutaj evencik, widzowie, trzeba koniecznie polecieć. Tylko czekajcie, gdzie jest Ski Town? Ski Town, Ski Town. Nie pamiętam już totalnie, gdzie to jest. Naprawdę, ja tego tak, tak bardzo zapominam. Dobra, tu mamy. Zobaczymy, czy zdążymy w ogóle. Dobra, chyba nie zdążymy? Zdążymy, dobra, tutaj zdążymy. I widzowie, mamy kolejny prezencik, ale taki medium tylko, dobra, bo w sumie nie miałem odpalonego Treasure Huntera, ale tak na szybko chciałem polecieć. Dobra, lecimy dalej, widzowie. Dodatkowo, patrzcie, możemy tutaj otworzyć kolejny prezencik, będę miał bardzo dużo do klanu. Czy mamy coś jeszcze? Nie mamy żadnych prezentów. No i bardzo dobrze, właśnie tak miało to w sumie wyglądać. Otwieramy jajko teraz, widzowie, tak na szybko i lecimy dalej. Lecimy oczywiście na otwieranie skrzyneczki za pomocą klucza. Mamy tutaj Axolotla, no to już troszkę lepiej, ale nadal jest to tylko ekskluzyw, to nie jest, widzowie, huge. No tak jak wam mówiłem, dlatego nie otwieram jajek, bo nie mam totalnie do tego farta, więc wiecie, po co mam otwierać, jak naprawdę taka kupa zawsze jest, że to jest masakra. Dobra, trzecie otwieramy, mamy jakieś tam coin trójki, no to akurat jest bardzo, bardzo słabiutkie, nawet chociażby jakiś czarmik ładny poleciał, ale nic, totalnie, widzowie, nic. Nawet jakaś fortunka, no niczego jeszcze nie dostałem z tego crate'a, no się z tej skrzyni, no totalnie, totalnie, totalna kupa.
I czy mamy jeszcze? Już nie mamy. Dobra, to teraz, widzowie, Spinny Wheel Ticket. Ostatni opening, widzowie, na tym odcinku. Może tutaj odda. No fajnie by było chociaż huge'ika dostać tutaj, no ale nie sądzę, żeby to się stało, więc widzowie, uwaga, lecimy. Oczywiście nie mówię, że to jest niemożliwe. Speed 4. W sensie, wiecie, Speed 4 to kupa, ale to było tylko tutaj 5%. Miałem 5% na to, także bardzo ładnie. Oczywiście, że nie trafię large gift bagów, po co miałbym trafić? Dobra, widzowie, lecimy dalej. W ogóle się nie pojawia huge'ik, także to już jest taki przesąd, wydaje mi się, no nie jest dobrze, widzowie, nie jest dobrze. Jak się huge nawet nie pojawia, to naprawdę nie jest dobrze. 2%, okej. To już jest coś lepszego, mamy huge'ika, teraz by mogło na te 2%, znaczy na te 0,1 polecieć, a nie na jakieś 50. Co to jest? Nie no, 50, widzowie, scam, jak zwykle scamu Prestona. Nic się nie zmieniło, wiadomo, wszystko takie samo jak było. Oczywiście na jabłku zostanie, bo 18. Nie no, widzowie, nie mogę, naprawdę, naprawdę nie mogę. To jest tak najgorszy odcinek, że po prostu nie wiem, widzowie, no musicie koniecznie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem, bo ja się zapłaczę, nie? Ja się naprawdę zapłaczę. Znowu na Lucky Egga, dobra, myślałem, że Speed to jest, ale dobra, mamy Lucky Egga, co mi nie daje zupełnie nic, no ale dobra, niech będzie sobie Lucky Egg. Znowu Huge oczywiście sobie przeleci, jest go 7000, czyli nie jest ciężko trafić, ale oczywiście Merezik nie trafi. Dodatkowo, widzowie, jest żadnego jajka, żebym nie dostał Huge'a, troszkę już tych jajek, wiecie, tych ekskluzywnych jajek otworzyłem. Naprawdę całkiem tutaj dużo, koło chyba 15 i żadnego huge'a. To naprawdę jest przykre. To jest tak totalnie przykre, że ja, widzowie, po tym odcinku teraz nagle leci na jakieś 2%. W ogóle Lightning ktoś to używa? To jest takie moim zdaniem useless, że tego raczej nikt nie używa, totalnie. Myślę ogólnie tych książek, gdzie się tapuje, to prawie nikt nie używa, także no sądzę, że kupę dostałem i tyle po prostu. Patrzcie, 0,1, no tutaj nietrafione i mamy jeszcze bugi. Dobra, no to w tym momencie i tak już jest to koniec, bo moim zdaniem no totalnie tak, widzowie, najgorszy, najgorszy, tak pechowy odcinek, że po prostu straciłem tylko pieniądze, ale dziękuję każdemu, kto dorzucił od siebie tego Titanic prezencika. Widzowie, nadal i tak mamy tutaj 15,5 tysiąca dla klanu, więc to jest naprawdę spoko. Moim zdaniem to nam sporo daje, żeby te 100K przebić. Także widzowie, postarajmy się, otwierajmy prezenty, wrzucajcie donaty. Naprawdę mega, mega zachęcam, bo zrobimy tutaj dużo jeszcze rzeczy. Chcę zrobić dużo rzeczy tutaj elegancko, wiecie, to wszystko ogarnąć. Mamy troszkę tych wszystkich rzeczy tam dostaliśmy, no ale widzowie, to nie jest nic specjalnego, okej? To nie jest totalnie nic specjalnego. Tego Charmstone'a jeszcze otworzę nawet, lecimy. Bonus Charma, no to mega słaby charmik kolejny, chociaż mam już każdy prawie, także o, tego na Strengtha to bym dał do czegoś. Co bym tutaj wrzucił, widzowie? Na Wyvernę może? Na jakiegoś Redstone'a? No nie wiem, może być w sumie na Redstone Cata, tak naprawdę, czekajcie, bo tutaj mamy... Chcę wrzucić w takie peciszki, co no jednak spoko, nie? Będzie wrzucić. Dobra, mamy to. To chociaż to mamy. Tutaj też chyba gdzieś mieliśmy.
Ja się już nie pamiętam, ale gdzieś dawałem tego charma na strengtha. Tutaj mam, o, w cupcake'u i w wilku, bo strength no zawsze się przyda, to jest naprawdę spoko. Chociaż no są lepsze, no royalty wiadomo, ale royalty to nie będziemy mieli miliona royalty, co nie? No mega słaby odcinek, widzowie, ale uwaga, lecimy jeszcze, widzowie, na świąteczną mapę, znaczy świąteczną, no nie wiem, czy tak można nazwać świąteczną, no ale po prostu lecimy do merchanta na 39 mapie, widzowie, po to, żeby pokazać wam elfa. Proszę bardzo, elf jest tutaj na bałwanie, bałwan go trzyma normalnie, tutaj macie elfa jak coś, także bałwanik go trzyma, możecie go sobie odebrać i widzowie, co mogę powiedzieć, najgorszy opening w życiu, no ale chociaż klan tutaj dostał jakieś punkty, tak? To przynajmniej tyle to mnie cieszy, że otwieranie daje punkty, więc troszkę się tu przyłożyłem. No 20 koła prawie punktów dla klanu, także naprawdę, naprawdę grubo. Tu widzowie dostaliśmy potkę na laka, no nic specjalnego, także widzowie, co mogę powiedzieć? Lecę sobie na mój ogródek, idę się tam uspokoić, sobie podleję kwiatki, bo naprawdę to, że jest mi przykro, to jest po prostu, to jest mało powiedziane, widzowie, nie, no pewnie naprawdę, jeszcze pewnie nikt tego nie obejrzy, nie wiem, ja idę, widzowie, nie, no naprawdę jest przykro.